W miesiącu maju szczególnie czcimy Matkę Bożą, a w naszym, przy naszym klasztorze jest figurka Matki Bożej, gdzie, jak czasem widzimy z okien naszego klasztoru, ludzie przychodzą w ciszy pomodlić się chwileczkę, może dziesiątkę różańca zmówić, czasem sobie usiądą na siedzisku, które tutaj jest przy tej figurce. No i kiedyś zastanawiałem się nad tym, jak, jaką historię ma ta, ta figurka. Wydawało mi się, że, że po prostu została kiedyś kupiona w latach sześćdziesiątych i tutaj postawiona. A kiedyś, czytając kronikę z tysiąc czterdziestego czwartego roku, wpadłem na trop szkoły, której właścicielami od trzydziestego drugiego roku byli Dominikanie z polskiej prowincji. Była to szkoła pani Zofii Wołowskiej, która zmarła w trzydziestym drugim roku i w testamencie przekazała swoją szkołę Dominikanom. Dominikanów nie było w tym czasie w Warszawie, więc w zasadzie do trzydziestego siódmego roku, gdy, gdy tutaj przybyli z powrotem, mieszkając na Służewie, właściwie ta szkoła funkcjonowała tak samo jak, jak dawniej. Później oni prowadzili czasem jakieś rekolekcje w szkole, ale katechetami nawet byli też, też księża diecezjalni. Pani Zofia Wołowska była bardzo ciekawą osobą, bardzo wyedukowana, ponieważ jej rodzice mieli pieniądze, więc mogła, mogła studiować w Paryżu, w Szwajcarii, studiowała pedagogikę i tutaj później w Polsce, gdy wróciła, jeszcze były wtedy zabory, w tysiąc dziewięćset szóstym roku po ukazie tolerancyjnym zezwalającym na, na, na naukę w języku polskim, założyła szkołę na ulicy Pięknej dwadzieścia osiem, później Piusa jedenastego dwadzieścia osiem. Ta szkoła mieściła się w kamienicy, ona była osobą bardzo taką skromną, często właściwie nie dla zysku tą szkołę założyła, bo często dzieci, dziewczynki, które nie mają pieniędzy, ona dofinansowywała udział w tej szkole, także była bardzo taką oddaną osobą i ta, ta szkoła przechodziła bardzo różne losy, bo najpierw była za czasów carskich, potem w czasie niemieckiej pierwszej wojny światowej okupacji, a później już według państwowych wymogów drugiej Rzeczpospolitej. Była także, to było tam też gimnazjum, liceum. I dlaczego mówię o tej szkole? Dlatego, że właśnie pod tym tropem idąc zacząłem czytać wspomnienia absolwentek tej szkoły. Tutaj właśnie jest ta książka, gdzie rzeczywiście jest powiedziane, że w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku ojcowie Dominikanie stali się nowymi właścicielami, ale jest też bardzo ciekawa wzmianka, że w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku ta szkoła została oczywiście zburzona w czasie powstania. Chciano ją odbudować, ale potem się okazało, że ta kamienica jest na tyle słaba, że nie da się jej odbudować, więc postanowiono przynajmniej oddać figurę Matki Bożej, która była na dziedzińcu ojcom Dominikanów na Służewie. Taka, taki jest wpis jednej ze wspomnień jednej z absolwentek. No i rzeczywiście, gdy potem ogląda się zdjęcia z pięćdziesiątego piątego roku, czy szóstego, czy siódmego, które robił ojciec Adam Studziński, ówczesny proboszcz, no to widzimy tą figurę i identyczny cokół jest na zdjęciach, które są zamieszczone właśnie w tej, w tej książce wspomnieniowej i na tych zdjęciach ojca Adama Studzińskiego. Na tym cokole jest napis Matko, kilka jeszcze słów, które są nieczytelne i pod spodem jest data trzynastego maj tysiąc dziewięćset dwunastego roku. Tak więc od tysiąc dziewięćset dwunastego roku zapewne stała na tym dziedzińcu szkoły ta figura. Później, w trzydziestym siódmym, może szóstym, została tutaj przeniesiona. W międzyczasie oczywiście też nastąpiły zmiany, bo najpierw ona była w takim szarym kolorze, później była pobielona, a teraz jest w ogóle taka pokolorowana i też w ogóle ma inną formę, już nie ma tej, tej podstawy oryginalnej, tylko jest taki słup, na którym ona stoi. Ale mimo wszystko przez te wszystkie lata była miejscem takiego kultu i takim punktem odniesienia, ponieważ bardzo często dzieci pierwszokomunijne czy, czy, czy z innych okazji ludzie robili sobie tutaj pod tą figurą zdjęcia, one się zachowały, możemy je obejrzeć właśnie chociażby z zasobów ojca Adama Studzińskiego. Tak więc okazuje się, że ta figura jest już ponad stuletnia, że ma swoją historię, przeżyła powstanie warszawskie, a teraz tutaj jest przedmiotem kultu i takiej czci osobistej, indywidualnej naszych parafian, czy tych wszystkich, którzy przychodzą do naszego kościoła i modlą się tutaj.